Witam, dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać krok po kroku eliksir liftingująco-wygładzający z nanokoloidami złota. Zestaw taki z odmierzonymi już półproduktami kupicie na stronie w w w kropka kolorowka kropka com. Jest to zestaw do samodzielnego przygotowania eliksiru liftingującego. Bogaty w składniki aktywne już po pierwszych zastosowaniach sprawia, że skóra staje się gładka, aksamitna i elastyczna. W skład zestawu wchodzi żel hialuronowy jednoprocentowy trzynaście gram, nanokoloidy złota pięćdziesiąt P P M jedenaście gram, ekstrakt ujędrniający dwa i jedna dziesiąta grama, lifting roślinny jeden i pięć dziesiątych mililitra, hydromanil jeden i pięć dziesiątych mililitra, białka jedwabiu jeden mililitr, kompozycja witaminowa All-in-one trzy dziesiąte grama oraz konserwant F E O G. Do zestawu dodatkowo mamy buteleczkę z aplikatorem oraz nalepkę na gotowy kosmetyk. Składniki te wystarczają do wykonania eliksiru o masie trzydziestu gram. Teraz opowiem Wam po kolei o każdym ze składników tego eliksiru. Żel hialuronowy to wodny roztwór kwasu hialuronowego. Kwas hialuronowy swoją sławę zawdzięcza zdolności utrzymywania nawilżenia skóry. Działanie nawilżające kwasu hialuronowego związane jest z bardzo silnymi właściwościami higroskopijnymi. Kwas ten w naturalny sposób osłania skórę, tworząc film na jej powierzchni. Ma doskonałe właściwości łagodzące, skutecznie nawilża przesuszoną skórę ze skłonnościami do pierzchnięcia, nadmiernie wysuszoną. Wygładza, poprawia elastyczność, ujędrnia. Nanokoloidy złota w stężeniu pięćdziesiąt P P M działają na zasadzie pompy jonowej, przyspieszają migrację składników aktywnych, wymianę jonową, głównie mikroelementy, oraz stymulują proces oczyszczania organizmu drogą skórną. Stymulują również syntezę kolagenu, przyczyniając się do rekonstrukcji tkanki skórnej. Złoto nanokoloidalne zmniejsza powstawanie zmarszczek, regeneruje już istniejące, a ponadto nawilża skórę oraz likwiduje przebarwienia skórne. Lifting roślinny to wyselekcjonowane, wysoko oczyszczone, hydrolizowane białka pszenicy. Dzięki specjalnym roślinnym białkom o wysokiej masie cząsteczkowej surowiec znacząco wygładza strukturę skóry. Tworzy na jej powierzchni film wzmacniający ją. Lifting roślinny powoduje natychmiastowe zmniejszenie mikrozmarszczek na powierzchni skóry. Liposomowy ekstrakt ujędrniający zawiera cenne wyciągi roślinne z ruszczyka, syberyjskiego żeńszenia, lawendy wąskolistnej, topoli oraz guarany, które w połączeniu ze składnikami naturalnego czynnika nawilżającego zapewniają działanie ujędrniające dla zwiotczałej i starzejącej się skóry. Hydromanil jest substancją pochodzenia naturalnego. Dzięki obecności galaktomananów jest doskonałą substancją nawilżającą. Pozwala uzyskać długotrwały efekt nawilżania, penetrując głębokie warstwy skóry i ograniczając utratę wody. Reguluje proces złuszczania naskórka i prowadzi do poprawy wyglądu skóry.
Kompozycja witaminowa All-in-One to optyczne połączenie aktywnych składników witaminy E, witaminy C, witaminy B trzy, witaminy B pięć oraz witaminy B sześć. Pomaga chronić i dotlenić skórę, zapewnia dodatkowy efekt zmiękczający i nawilżający, stymuluje wzrost komórkowy i regenerację tkanki, zapobiega stanom zapalnym skóry i wspomaga odbudowę uszkodzonej tkanki. Hydrolizowane białka jedwabiu uelastyczniają, wygładzają i intensywnie nawilżają, tworząc na skórze film hamujący utratę wody. Dają efekt lekkiego liftingu. Skóra staje się przyjemna w dotyku i jedwabiście gładka. F E O G jest konserwantem nowej generacji o szerokim zakresie działania zarówno w stosunku do bakterii grama dodatnich i grama ujemnych, jak i drożdży czy grzybów. Zabieramy się za wykonanie naszego eliksiru. Do buteleczki z nanokoloidami złota wsypuję kompozycję witaminową All-in-One. Zabezpieczam reduktorem i zakręcam. Potrząsam intensywnie przez chwilę, tak aby kompozycja rozpuściła się. Do buteleczki z żelem hialuronowym wlewam lifting roślinny, hydromanil, hydrolizowane białka jedwabiu oraz ekstrakt ujędrniający. Potrząsam jeszcze raz buteleczką z nanokoloidami złota i przelewam jej zawartość do buteleczki z żelem hialuronowym. Dodaję teraz konserwant F E O G. Na koniec zabezpieczam buteleczkę reduktorem i zakręcam. Mieszam wszystkie składniki, potrząsając buteleczką przez około minutę. Przelewam eliksir do buteleczki z aplikatorem. Po odcięciu zabezpieczenia eliksir jest gotowy do użycia. Opisuję naklejkę permanentnym pisakiem i umieszczam na niej datę przydatności, co jest bardzo ważne, oraz naklejam na buteleczkę.
Jak stosować eliksir liftingujący? Na oczyszczoną skórę nanoszę niewielką ilość eliksiru i pozostawiam aż do wchłonięcia. Następnie stosuję dowolny krem bądź serum olejowe w zależności od potrzeb i upodobań. Jeśli do eliksiru zostanie dodany konserwant F E O G, termin przydatności wynosi sześć miesięcy od daty wykonania. Jeśli do eliksiru nie zostanie dodany konserwant, okres trwałości wynosi dwa tygodnie, a eliksir należy przechowywać w lodówce. Gotowy eliksir liftingujący przechowujemy w ciemnym i chłodnym miejscu. Miłego mieszania, cześć!